Hejka, hejka, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z taką wyprawką pielęgnacyjną dla noworodka, czyli to, co nam się sprawdziło u naszej Adki. Oczywiście, słuchajcie, na samym początku zaznaczę, że każde dziecko jest inne, każdy rodzic też jest inny, także każdy będzie preferował coś innego, natomiast ja podam to, co nam się sprawdziło. Oczywiście wszystko mam zapisane w telefonie, także nie przedłużam i zaczynamy ten odcinek. Oczywiście pierwszą rzeczą niezbędną do pielęgnacji naszego dzieciaczka jest wanienka. I słuchajcie, tutaj Wam wstawię zdjęcie, jaką my mieliśmy wanienkę. Była to wanienka ze stelażem. My byliśmy bardzo zadowoleni, była ona dodatkowo jeszcze z leżaczkiem, także na samym początku było to bardzo, bardzo, bardzo duże ułatwienie, szczególnie, że wiecie, to było nasze pierwsze dziecko, nie mieliśmy wprawy takiej w kąpaniu dziecka, także to, słuchajcie, u nas był bardzo duży plus i byliśmy bardzo zadowoleni z takiej wanienki. Obecnie samej <laughs> wanienki już nie używamy, ale cały czas mamy w użytku ten leżaczek. Adkę teraz, tak jak już wspominałam, kąpiemy w wannie, dlatego że ona już jest, wiecie, na tyle żywa, już na tyle chce się bawić, że wanienka zdecydowanie jest dla niej już za mało, ale sam leżaczek używamy, bo jeszcze samodzielnie nie siedzi, także na tym leżaczku jeszcze ją kładziemy, żeby po prostu było bezpiecznie. No i słuchajcie, drugą rzeczą są pampersy. My używamy pampersów z Pampersa, używamy Active Baby na zmianę z Premium Care i u nas, słuchajcie, nigdy nie było jakiegoś problemu z uczuleniem czy odparzeniami. Jesteśmy bardzo zadowoleni zarówno z tych, jak i z Premium Care, natomiast dla mnie Premium Care te są, słuchajcie, tak wizualnie bardzo ładne pampersy, natomiast te Premium Care są takie zwykłe, bialutkie, ale dużym plusem, słuchajcie, bo my jesteśmy już na trójkach, to jest akurat Active Baby, mają paseczek, tak, czy jest pampers, taki pasek wilgoci, czy pampersik jest zsikany, natomiast trójki Active Baby niestety nie mają, natomiast jedynka i dwójka jak najbardziej mają, nie przeciekają, nawet jak, słuchajcie, jest grubsza sprawa, to tam też nic nie wylatuje, owszem, czasem się zdarzy, ale to naprawdę jest rzadkość, także jesteśmy bardzo zadowoleni z tych pampersów. Słuchajcie, kolejną rzeczą są chusteczki nawilżające, również z Pampersa. My jesteśmy z nich akurat bardzo zadowoleni, testowaliśmy różne chusteczki, natomiast te są mega nawilżone, mają też dobry skład. I wiecie, one tak po czasie nie wysychają, one cały czas są nawilżone, także u nas się super, super sprawdzają.
Kolejna rzecz, słuchajcie, do pielęgnacji jest to Bepanthen. My od początku lecimy na Bepanthenie. Oczywiście też miałam zakupiony sudokrem, natomiast sudokremu nie używam, dlatego że u nas nigdy nie było większych jakichś takich problemów z odparzeniami i tak dalej. Dla mnie sudokrem też jest bardzo takim ciężkim kremem, dlatego ja, słuchajcie, preferuję Bepanthen. Jak dla mnie jest on taki, wiecie, leciutki, fajny i tak dalej. Wiecie, można go kupić w Rossmannie bez problemu, także my jesteśmy od początku na Bepantenie. No i kolejna rzecz jest to, słuchajcie, Octenisept, oczywiście do kikuta pępowinowego. No i co tutaj, słuchajcie, więcej mówić? No myślę, że każdy ten preparat zna i wie, do czego służy. Kolejną rzeczą, która jest cały czas u nas w użytku, dlatego muszę przytrzymać opakowanie, żeby mi patyczki nie wypadły, czyli patyczki do uszu. One są z firmy Baby Dream. Słuchajcie, są one dostępne w Rossmannie na takim dziale dziecięcym. Jak dla mnie super sprawa, bo jak widzicie, nie są one takie standardowe jak dla osób dorosłych, ale są takie lekko pogrubiałe na końcach, czyli jak dla mnie, wiecie, bezpiecznie. No oczywiście nie będę, wiecie, dziecku wkładać tego patyczka, ale wiecie, takimi ruchami okrężnymi uszko myć, ale wiecie, no można by było oczywiście takimi zwykłymi, ale ja po prostu jestem bardziej pewna <laughs> tych patyczków. Kolejna rzecz do pielęgnacji. Tutaj, słuchajcie, mam żel do mycia z Nivei. My od początku lecimy na tym żelu. Nie było żadnych jakichś u nas problemów, tak jak mówiłam, dlatego żadnych emolientów też nie używamy. A tutaj mamy akurat micelarny żel do mycia ciała z Nivei. On jest oczywiście również dostępny w Rossmannie. On kosztuje chyba w granicach 30-40 zł, także nie ma, słuchajcie, tragedii. U nas się bardzo, bardzo super <laughs> fajnie powiedziałam, bardzo, bardzo super się sprawdza. U nas super się sprawdza. Kolejną rzeczą jest, słuchajcie, szampon. My natomiast dalej poszukujemy naszego szamponu, dlatego że używaliśmy z Only Bio, natomiast jakoś nam nie podszedł ten szampon. Teraz używamy z Johnsona, on przepięknie, słuchajcie, pachnie, ale myślę, że nadal będziemy szukać tego naszego idealnego szamponu i że to nie jest ten szampon. Ok, kolejna rzecz jest to balsam do ciała z HiPP. Jest on również dostępny w Rossmannie. Słuchajcie, my od początku jakoś nie używaliśmy oliwki, nie byliśmy przekonani do tej oliwki, dlatego my zawsze naszą Atkę smarujemy balsamem. Oliwką może posmarowałam ją z raz albo dwa razy, natomiast my preferujemy takie, słuchajcie, balsamiki. I słuchajcie, kolejna rzecz, która jest u nas Od niedawna, a to dlatego, że Atka zaczęła się ślinić, bo wiecie, ząbki idą i tak dalej, no i szukałam jakiegoś, wiecie, kremu na, słuchajcie, na takie chrostki od tej ślinki, wiecie, no jak gdzieś ta ślinka tutaj poleci, gdzieś nie zauważymy, no to u niej bardzo szybko robią się takie chrostki. No i słuchajcie, znalazłam taki krem z Musteli i powiem Wam, on robi robotę. Zawsze, słuchajcie, po kąpieli smaruję jej, nawet jak gdzieś ma zaczerwienione, no to słuchajcie, <laughs> rano w ogóle nie ma po niczym śladu, także powiem Wam, że krem robi robotę, a polecała go jakaś jedna z dziewczyn chyba na jakichś forach, jak się nie mylę. Kolejna rzecz, słuchajcie, to był jakiś zestaw, ale ja już tak, wiecie, nie chciałam szukać. Oczywiście szczoteczka do czesania włosków naszej damy. Kolejna rzecz są to takie jałowe kompresy, jałowe gaziki. Ja, słuchajcie, zamawiam je przez internet, dlatego że zależało mi, żeby były one takie delikatne, bo na przykład, słuchajcie, mamy takie, które są dostępne u nas w aptece. Natomiast są one, wiecie, takie bardzo szorstkie, a na przykład, słuchajcie, do przemywania oczku czy coś, no to sama bym nie chciała, żeby ktoś mi takim, wiecie, szorstkim gazikiem jeździł po oczach. Także ja, słuchajcie, zamawiam jej takie gaziki. Zamawiam zazwyczaj kilka, wiecie, opakowań, żeby było na jakiś czas i one są super. Także my jesteśmy bardzo z nich zadowoleni. I kolejna rzecz, jeśli wracamy i mówimy o przemywaniu oczek u takich dzieciaczków, no to oczywiście sól fizjologiczna. Słuchajcie, ja wzięłam jakąś taką, jak wiecie, robiłam na samym początku wyprawkę. Powiem Wam, że obecnie jakoś nie jest nam ona potrzebna i mam nadzieję, że tak zostanie. Oczywiście jest ona również potrzebna do katarku i tutaj, słuchajcie, wspomnę, że również jako taka wyprawka pielęgnacyjna, taka, no to przyda Wam się również katarek. Ja wspominałam na pierwszym filmiku o tym. Słuchajcie, taki, który wkłada się do odkurzacza, my mamy taki i jesteśmy z niego bardzo, bardzo zadowoleni. Myślę, że jak oglądacie jakieś inne filmiki, no to chyba wszystkie dziewczyny polecają, bo jak dla mnie jest to, słuchajcie, numer jeden co do katarku dla dzieci. Dobrze, słuchajcie. Kolejna rzecz, no oczywiście po kąpieli trzeba takiego bobasa w coś wytrzeć. My od początku i chyba większość, myślę, osób ma takie, słuchajcie, ręczniki z takim kapturkiem, także tutaj Atce zawsze wkładamy główkę, wycieramy, tutaj ją opatulamy i jest zawsze u nas akurat z tym zabawa i jest fajnie, zawsze Atka jest zadowolona, także takie ręczniki, dużo takich ręczników na pewno Wam się przyda.
Kolejna rzecz są to podkłady. Słuchajcie, ja jakieś podkłady z Baby Dream z Rossmanna. Chyba jedne, słuchajcie, z najtańszych, dlatego że ja po prostu po każdym jednorazowym użyciu wyrzucam takie podkłady, także nie widzę sensu kupywać jakichś droższych. Zazwyczaj, słuchajcie, używamy je, gdy na przykład jedziemy do, nie wiem, na zakupy, do jakiegoś sklepu, wiecie, tam są takie przewijaki ogólnodostępne, no to zawsze oczywiście taki podkładzik kładziemy, no i jak już ogarniemy młodą, zmienimy pampersa i tak dalej, no to po prostu to do kosza wyrzucam i tak dalej, ale słuchajcie, z tej strony one, oczywiście z drugiej strony one są zwykłe białe, ale z tej strony są, słuchajcie, one przepiękne, kolorowe, w takie tęcze. No i słuchajcie, ostatnia rzecz z takiej naszej wyprawki pielęgnacyjnej jest to krem Nivea, którym smaruję buźkę, jak wychodzimy na zewnątrz, szczególnie wiecie, jak są te mrozy, jak jest taki wiatr, no to fajnie jak ta buźka jest czymś zabezpieczona. Także my jesteśmy z niego bardzo zadowoleni, żadna reakcja alergiczna po nim się również nie pojawiła, także to się u nas, słuchajcie, sprawdziło. Także jak widzicie, słuchajcie, mogę Wam jeszcze pokazać puder, ale za dużo tego pudru nie używaliśmy. Używaliśmy go może z 2 razy, jak u Ady pojawiły się potóweczki na samym początku, bo tak nam zalecił lekarz, żeby spróbować po prostu zwykłym pudrem, nie żadnymi maściami, bo będzie jeszcze gorzej. No i faktycznie, słuchajcie, zasypałam je tym puderkiem, no i wszystko elegancko zeszło. A słuchajcie, a jeszcze Wam chcę pokazać, bo my, słuchajcie, bo ja powyciągałam wszystkie rzeczy, które mamy do kąpieli, a mianowicie wszystkie rzeczy do kąpieli trzymamy w takim opakowaniu, wiecie, tutaj u siebie, a jeśli idziemy ją myć do łazienki, wtedy sobie bierzemy. A nie, słuchajcie, że zbieram wszystkie, <laughs> wszystkie rzeczy po kolei, wszystko mam po prostu w jednym miejscu fajnie zorganizowane. Także dziękuję bardzo za oglądanie tego filmiku i widzimy się już w kolejnym odcinku i napiszcie mi w komentarzu, co Wam się sprawdza u takich niemowlaków. Do zobaczenia!